Według Światowej Organizacji Zdrowia palenie każdego roku zabija 5 milionów osób na całym świecie. Tylko w Polsce na choroby związane z paleniem rocznie umiera około 60 tysięcy Polaków. Przewidywania specjalistów pokazują, że jeśli nasze przyzwyczajenia w stosunku do nikotyny nie zmienią się, do 2050 roku w Polsce z powodu chorób odnikotynowych umrze około 2,5 miliona osób. Dlatego też coraz częściej możemy spotkać kampanie antynikotynowe. Jedną z nich była Bez papierosa na MaltaFestival zorganizowana przez Stowarzyszenie Manko w ramach akcji Polska bez dymu. Sobotnie popołudnie nad Jeziorem Maltańskim to nie tylko maltańska scena muzyczna, ale także Polska bez papierosa. W namiocie, który widać za moimi plecami, można bezpłatnie zmierzyć sobie poziom dwutlenku węgla w wydychanym powietrzu, a także sprawdzić, co grozi palaczowi, a także kiedy płuca palacza wracają do normy. Czym jest Stowarzyszenie Manko?
Witam. Stowarzyszenie Manko to organizator ogólnopolskich kampanii społecznych Polska bez dymu oraz Lokal bez papierosa. Lokal bez papierosa był pierwszą kampanią zorganizowaną przez Stowarzyszenie Manko ponad 3 lata temu, natomiast Polska bez dymu była niejako rozszerzeniem na większą działalność. Jakby. Stowarzyszenie jest też taką organizacją studencką, dlatego jest też wydawcą czasopism studenckich w Krakowie.
Jakie akcje już miały miejsce?
Przez te kilka lat do tej pory zorganizowaliśmy około 50 eventów, takich jak ten, w największych miastach w całej Polsce. Ostatni raz byliśmy w Zakopanem miesiąc temu, teraz dotarliśmy do Poznania. Jesteśmy tutaj pierwszy raz, natomiast są miasta, w których regularnie przyjeżdżamy co roku. W Poznaniu jest to dla nas wielki sukces, dlatego że nie udało nam się tego dokonać wcześniej i teraz myślę, że przy okazji tego wielkiego festiwalu Malta wielu ludzi przybędzie i zapozna się z naszą kampanią.
Właśnie, jaki jest cel kampanii? Czy jednak namawiamy ludzi do tego, żeby nie palili, czy raczej namawiamy ich do tego, żeby szanowali tych, którzy nie palą?
Są dwa cele, takie właśnie jak pani powiedziała. Z jednej strony jesteśmy nastawieni na przekonywanie jednak palaczy, że to jest szkoda nie tylko dla ich zdrowia, ale także dla wszystkich osób, które są w ich otoczeniu. Jednym z haseł naszej kampanii jest nie bądź biernym, co mówi samo za siebie. Dlatego przekonujemy ludzi, że pokazujemy na eventach na przykład badanie smokolizerem, próbujemy unaocznić im, że palenie ma wpływ na ich zdrowie. Nawet osoby niepalące, robiąc to badanie, widzą, że wynik jest troszkę przerażający, dlatego że samo przebywanie z kimś, kto pali, ma negatywny wpływ.
Na stoisku można również uzyskać informację, w jakim czasie od momentu rzucenia palenia nasz organizm zaczyna prawidłowo funkcjonować. Które z informacji, które możemy uzyskać, są najbardziej efektowne i najbardziej przerażające również?
Tak. Najbardziej przerażające jest inaczej. Najbardziej pocieszającą informacją jest to, że już po kilku dniach od rzucenia palenia nasz organizm zaczyna czuć się lepiej. To znaczy nasz oddech, nie łapiemy tak szybko zadyszki, możemy dłużej biec, nasza kondycja fizyczna ulega poprawie. Natomiast przerażające jest to, że jednak dym jest w naszym organizmie przez parę dobrych lat. I jeśli jesteśmy nałogowcami i palimy bardzo dużo papierosów dziennie, to dym dopiero po kilku latach całkowicie może oczyścić, uciec z naszych płuc.
Dla ponad 10 milionów polskich palaczy zapalenie papierosa wiąże się z chwilą relaksu czy rozładowaniem stresu. Często jest też po prostu elementem towarzyskiego obyczaju. Mimo że jesteśmy świadomi zagrożenia, jakie niesie ze sobą palenie tytoniu, to jednak ryzyko utraty życia z tego powodu wydaje nam się mniej prawdopodobne niż ryzyko utraty życia w wypadku komunikacyjnym. Dla porównania, każdego roku z powodu wypadków, zabójstw i samobójstw życie traci około 20 tysięcy ludzi. Palimy dużo i często, a społeczne przyzwolenie na to zjawisko spowodowało, że palacze są dosłownie wszędzie, w pubach, restauracjach, dworcach czy na przystankach autobusowych. I to właśnie było powodem powstania akcji Stowarzyszenia Manko Lokal bez papierosa. Choć palenie z każdym tygodniem staje się mniej modne, to jednak trwale wpisało się już w otaczającą nas popkulturę i trudno będzie namówić nasze społeczeństwo do walki z nałogiem. Jednak każdy palacz musi pamiętać, że odpowiada nie tylko za swoje życie.